Wyczuwam, że się coś zwadę okolice promenady. Tylko jedna osoba z SB o tym wie! A go, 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 go.
Chuj wam w dupę, kapcie małe śmierdzące i gnojące 8 latki i tak do was mówię. Peace, yo.
Nie piszcie po angielsku, to jest polska gra.
Wedle mnie mogą nawet po chińsku pisać.
Niepotrzebne frazy. Ciekawe, czy oni nawet tą zrozumią. Mhm.
Niepotrzebne.
Ta.
Nie podkreśla ci się, że źle piszesz?
Mi się wszystko podkreśla. Wszystko, wszystko. Nawet A, B, C, D i T, P.
Dobra. A to bez przesady. Uży ołę ci, takich rzeczy pisać nie będę. Nie jestem dzieckiem komputera.
Jesteś wspaniałym tego nauczycielem. Nie? Czy tak?
You got your paprapa. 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 Ja zaraz idę do kościoła na spotkanie bierzmowańców.
Hej, ta trzynastko. Jak napisać, żeby można było wejść przez napis zobacz smoka na swego chowańca?
No.
Jest w tobie dobro, mój młody padawanie.
Tak, tak.
E?
Dokumentowałem, jak jada twoją zacny tekst padawanistyczny.
No tak. Wszystko jasne. Aj hej, o czym gadacie?
Sprzedam skurczydziele.
Aha.
Po co sa te worki sierść itp.?
No fucking idea. Ale póki co jesteśmy w Polsce i chyba nie ma aż tak dużo Anglików na Syby. W ogóle jeśli są.
Witam. Ja znów z pytaniem. Czy w tym roku jest przewidywany jakiś event na Halloween?
Wiadomo już, kiedy będą otwarte kuźnia itp., bo przecież 16 czy 18 kończy się NM.
Po ile chodzi infralaukha? Nie pamiętam, jak to się pisało.
Okej, podpowiem ci. Każdy może atakować innych smoków.
No ten od 18+, no te dwa linki, bo nie wchodzę, bo mam tylko 15 lat i nie mam zamiaru dostać downa mózgu.
Jak zmienić kolor o wielkości napisów w ramce, używając edycji, nieprostej edycji oraz jak menu przesunąć na środek?
Podajcie ten link na zgłoszę równa się nie na zielonego.
Co mamy podać?
Podajcie ten link na zgłoszę równa się nie na zielonego.
A, w tym sensie. Raczej cię nie przyjmą. Szukam wilkołąka. Tam sobie wilki hasają po łące. Dobra. Skąd ty mieszkasz?
Cześć. Pomoże ktoś? Który level jajo musi mieć, żeby stał się smokiem?
A warsztaty na forum jest moderyzowane?
Żebyś ty widziała moje skireny na profilu, przez które dostałem bana na 2 dni.
Bardziej opłaca się stworzyć halloweenową zbroję, czy ją kupić?
Raczej stworzyć, bo możesz sobie wybrać, jaką część chcesz.
No tak.
Ile osób? You good you faku. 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 Dobra.